Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pogadamy o czymś, co może wywołać naprawdę gorącą dyskusję wśród graczy. Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia budzicie się w Meksyku, wchodzicie do sklepu, żeby kupić nową grę, np. GTA 6 albo najnowsze Call of Duty, a tam cena wyższa o kolejne 8%. I nie dlatego, że dolar podskoczył, albo że wydawca znowu przesadził z mikropłatnościami. Nie. Tym razem chodzi o specjalny podatek, który rząd chce nałożyć na gry uznane za zawierające przemoc. Brzmi dziwnie? Zaraz zobaczycie, że sprawa jest jeszcze bardziej kontrowersyjna, niż się wydaje. Ja jestem Unit z kanału Ogólnie o Gamingu i zapraszam do oglądania. Wszystko zaczęło się od propozycji, która pojawiła się w planie budżetowym Meksyku na rok 2026. Rząd zapowiedział, że chce wprowadzić nowy rodzaj podatku. Tyle, że tym razem nie chodzi o papierosy, alkohol ani słodkie napoje, tylko o gry wideo. Konkretnie takie, które mają przemoc, broń, krew, czyli generalnie nie są przeznaczone dla dzieci. Według projektu każda gra z kategorią C lub D w meksykańskim systemie klasyfikacji miałaby zostać objęta dodatkowym podatkiem w wysokości 8%. Co więcej, nie chodzi tylko o gry sprzedawane w pudełkach, ale też te kupowane cyfrowo. A nawet o mikrotransakcje, więc jeśli ktoś kupuje skiny w grze free to play, również zapłaci więcej, jeśli gra zostanie uznana za brutalną. Brzmi to trochę jak prima aprilis, ale nie. Projekt naprawdę trafił do meksykańskiego Senatu. Ministerstwo Finansów argumentuje, że to nie tylko sposób na zdobycie dodatkowych pieniędzy, ale też forma ochrony społeczeństwa. W uzasadnieniu rząd napisał, że najnowsze badania mają potwierdzać, iż brutalne gry mogą zwiększać agresję u młodzieży i negatywnie wpływać na zdrowie psychiczne. Dodatkowy podatek miałby więc pełnić funkcję wychowawczą, zniechęcać do kupowania takich tytułów, a przy okazji pomóc finansować działania związane z edukacją i bezpieczeństwem. Tyle, że nie wszyscy kupują tę narrację. W meksykańskim internecie zawrzało. Na Reddicie i forach gamingowych pojawiły się setki komentarzy od graczy, którzy uznali pomysł za absurdalny. Wielu twierdzi, że rząd po prostu szuka kolejnego sposobu na wyciągnięcie pieniędzy z kieszeni obywateli. Ktoś napisał wprost: to tylko kolejny podatek jak ten od słodkich napojów. Mówią, że chodzi o zdrowie, a tak naprawdę chcą więcej kasy. Inni zwracają uwagę, że problem przemocy w Meksyku jest znacznie bardziej złożony. W kraju, gdzie działa kilkanaście potężnych karteli, a przestępczość zorganizowana to realne zagrożenie, obarczanie gier winą za agresję wydaje się po prostu śmieszne.
Co ciekawe, według projektu podatek ma dotyczyć tylko gier uznanych przez lokalny system klasyfikacji za brutalne. Czyli w teorii chodzi o tytuły z oznaczeniem dla dorosłych, takie jak GTA V, Resident Evil 4, Mortal Kombat czy Call of Duty. Ale już tutaj pojawia się poważny problem. Kto dokładnie decyduje, co jest grą brutalną? Czy wystarczy, że w grze pojawia się walka lub przemoc symboliczna, jak w wielu bijatykach czy strzelankach? Czy może chodzi tylko o ekstremalne treści? Wielu graczy boi się, że system będzie nieprecyzyjny i że nawet gry z fabularną przemocą, takie jak The Last of Us czy Red Dead Redemption 2, mogą dostać etykietę szkodliwych i podrożeć. Oczywiście rząd broni się, że to nie jest atak na branżę. Twierdzi, że podatek dotyczy jedynie gier, które w sposób jawny propagują przemoc, a nie każdej gry akcji. Ale wielu komentatorów zauważa, że takie rozróżnienie może być trudne do utrzymania w praktyce. Co więcej, jeśli faktycznie podatek zostanie wprowadzony, to to nie wydawcy go zapłacą, tylko gracze. W efekcie wszystkie te tytuły staną się po prostu droższe, a różnica w cenie pójdzie prosto do budżetu państwa. Niektórzy eksperci ostrzegają, że to może przynieść efekt odwrotny od zamierzonego. Jeśli ceny gier w Meksyku wzrosną, ludzie po prostu zaczną częściej piracić. Już teraz Ameryka Łacińska zmaga się z problemem nielegalnego pobierania oprogramowania, a dodatkowy podatek tylko wzmocni ten trend. Olag.io zwraca uwagę, że to może wręcz obniżyć wpływ z podatków, bo mniej osób będzie kupować gry legalnie. W dłuższej perspektywie rynek może się po prostu skurczyć, a mniejsze studia, które próbują działać w Meksyku, będą miały trudniej, bo ich produkty staną się mniej konkurencyjne. Ale zostawmy na chwilę ekonomię i przyjrzyjmy się temu, co rząd podaje jako główny argument, czyli powiązaniu między grami a agresją. Od lat trwa dyskusja o tym, czy brutalne gry rzeczywiście powodują, że ludzie stają się bardziej agresywni. I choć temat często wraca w mediach po każdej tragedii czy strzelaninie, to badania naukowe są w tej kwestii zaskakująco zgodne. Większość z nich nie potwierdza takiego związku. Serwis Gry Online przypomina, że rząd Meksyku mówił o najnowszych badaniach, ale nie podał żadnych konkretnych przykładów. Tymczasem istnieją liczne publikacje, które mówią coś zupełnie odwrotnego, że brutalne gry mogą co najwyżej chwilowo podnosić emocje, ale nie prowadzą do trwałego wzrostu agresji. W rzeczywistości wiele analiz wskazuje, że to raczej kontekst, w jakim ktoś gra, ma znaczenie. Na przykład stres, problemy rodzinne czy izolacja społeczna. Jedno z badań przeprowadzonych w Polsce wykazało nawet, że gracze online rzeczywiście mogą być bardziej rozdrażnieni, ale nie z powodu brutalności gry, tylko z powodu samej rywalizacji i presji w trybie wieloosobowym.
W grach offline tego efektu nie zaobserwowano. To raczej dowód na to, że problem agresji w grach jest złożony i nie da się go sprowadzić do prostego równania. Przemoc w grze równa się przemoc w życiu. Podobnie mówi wiele innych badań, które podważały wcześniejsze alarmistyczne teorie. Wspomniany serwis gry online cytuje badania psychologów Sary Cohen i Laury Stockdale, które stwierdziły, że brutalne gry nie zwiększają poziomu agresji wśród młodzieży, a wręcz mogą pomagać w rozładowaniu emocji. Psychologowie zwracają uwagę, że granie to forma ekspresji i odreagowania, a nie automatyczny bodziec do przemocy. Wszystko to sprawia, że argument rządu Meksyku wydaje się bardzo wątły. Trudno poważnie traktować polityków, którzy twierdzą, że taki podatek ma chronić młodzież, skoro nauka nie daje im żadnych solidnych dowodów. Niektórzy ekonomiści zwracają uwagę, że jeśli państwo chce wprowadzać tak zwane podatki korygujące, czyli takie, które mają zniechęcać do szkodliwych działań, to musi udowodnić, że te działania rzeczywiście szkodzą. W przypadku gier tego dowodu po prostu nie ma. Coraz więcej komentatorów mówi wprost: to nie jest podatek prospołeczny, tylko fiskalny. Rząd potrzebuje pieniędzy, więc sięga na rynek gier, bo to branża, która zarabia coraz więcej. W 2024 roku przychody ze sprzedaży gier w Ameryce Łacińskiej wzrosły o ponad 10%, a Meksyk jest jednym z największych rynków w regionie. Nic więc dziwnego, że politycy postanowili sięgnąć po swój kawałek tortu. Tyle, że zamiast otwarcie mówić o dochodach, opakowali to w narrację o ochronie młodzieży przed przemocą. Nie zmienia to jednak faktu, że pomysł może mieć długofalowe konsekwencje. Jeśli podatek wejdzie w życie, Meksyk stanie się jednym z pierwszych krajów na świecie, który wprowadził osobną daninę od gier wideo ze względu na ich treść. To może stworzyć precedens. Inne państwa mogą stwierdzić, skoro Meksyk to zrobił, to my też możemy. A to z kolei otworzyłoby furtkę do jeszcze większej regulacji branży. Wystarczy, że ktoś uzna, iż jakaś gra promuje niewłaściwe wartości i nagle staje się droższa lub trudniejsza do sprzedaży. Dla branży gier wideo to niebezpieczny sygnał. W końcu przez lata walczyła o uznanie jako forma sztuki i rozrywki na równi z filmem czy literaturą. A teraz mogłaby zostać potraktowana jak papierosy czy alkohol. Zresztą wielu twórców już teraz boi się, że takie decyzje mogą mieć wpływ na ich kreatywność. Bo skoro każda scena przemocy może oznaczać wyższy podatek, to może lepiej jej nie dodawać. W efekcie powstałaby autocenzura, która ograniczałaby artystyczną swobodę gier. Widać więc wyraźnie, że ten pozornie prosty pomysł, 8% podatku, może pociągnąć za sobą całą lawinę problemów. Z jednej strony rząd twierdzi, że działa dla dobra społeczeństwa. Z drugiej, gracze, ekonomiści i badacze mówią jasno: to rozwiązanie nie ma sensu, nie ma podstaw naukowych i może zaszkodzić zarówno branży, jak i konsumentom. Na końcu zostaje więc pytanie, czy podatek od brutalnych gier to realny sposób na walkę z przemocą, czy tylko sposób na łatwe pieniądze?
Patrząc na argumenty, wygląda na to drugie. Gry nie są przyczyną przemocy w społeczeństwie. To raczej lustro, które odbija jego problemy. Obwinianie ich za agresję to trochę jak winić filmy akcji za przestępczość albo książki fantasy za ucieczkę od rzeczywistości. Cała ta sytuacja w Meksyku pokazuje, że temat gier wideo wciąż budzi emocje, a politycy wciąż nie do końca rozumieją, czym gry naprawdę są. Nie tylko rozrywką, ale też kulturą, sztuką, formą opowieści. A nakładanie na nie podatku tylko dlatego, że pokazują przemoc, to po prostu cofanie się w czasie. Tak czy inaczej, warto obserwować, co stanie się dalej. Projekt podatku trafił do Senatu i jeśli przejdzie, zacznie obowiązywać od przyszłego roku. Wtedy przekonamy się, jak zareaguje rynek, wydawcy i sami gracze. A może okaże się, że ten pomysł umrze po drodze, bo nawet politycy uznają, że to przesada. Dzięki, że dotarliście aż tutaj i do następnego.